Potrzebujemy genialnego planu, aby w końcu pokonać bohaterów, rozumiesz? Hmm? Proszę, proszę. Co jest, to jest? Daj mi zobaczyć! Nadszedł czas, by wywołać chaos w stylu Kida Fury. Uuu, to muzyka dla moich uszu. <grym> w tym celu trzeba będzie współpracować z niektórymi super Nic nie sprawi mi większej frajdy, niż zrujnowanie imprezy bohaterom. Drżyjcie przed wynalazkiem kachtrawą czyń honory! Eee! Skradniemy światło słońca i pogrążymy kabum city w ciemnościach. Ha, ha, ha! To dziś w dniu otwarcia parku wodnego kabum! Ale fajnie! Oho, super tu jest! Wow! Ach, słońce i baseny! O cóż więcej można by prosić? Palonik może? Ha! To będzie najpiękniejsze lato w naszym życiu. Nie ma już słońca, jak zimno! To bez wątpienia sprawka złoczyńców! Burger Blast! Zostań tutaj, pomóż finksom! Gitary Fiki z Airpanchem działają na ziemi. Ja z Kidemka Zoom będziemy działać w powietrzu. Lecimy! Przygotujmy się do usunięcia chwastów. Oddawaj Kaboom City światło, Fury Storm. A jak mnie do tego zmusisz? Widzisz? W cieniu jest dużo lepiej. Jestem nie mogę aktywować sterowania z superboltem! Uwaga, bohaterowie! Na ratunek wakacją. Idziemy, kitsy! <laughs> Prawo, Kitsy! Udało Ura! się nam! I tak z tobą skończę Custom Power! Burza Custom! Nie zapomnij dać nam lajka i zasubskrybować nasz kanał.